Witamy Państwa serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chcielibyśmy zaprezentować najnowszy model KardioWatcha marki Exon. Jest to kardiowatch EKG Exon Viva Pro. Proszę zobaczyć, jak wygląda ten model KardioWatcha. Jest to bardzo nowoczesna stylizacja, nowoczesny design. Produkt naprawdę wygląda świetnie. Tak wygląda z przodu, tak wygląda z boku. Tutaj mamy jeden boczny przycisk funkcyjny, drugi przycisk funkcyjny. Mamy tutaj elektrodę EKG służącą do pomiaru podczas wykonywania EKG, gdzie dotykamy palec wskazujący, zamykamy obieg podczas pomiaru. Wtedy jest wykonywany pomiar EKG. Tak wygląda tył koperty, bok koperty. Tutaj mamy wyjście na głośnik, tu jest wyjście na mikrofon, bo trzeba wiedzieć, że urządzenie pełni również funkcję monitorowego telefonu, gdyż możemy przez niego rozmawiać, możemy bezpośrednio odsłuchiwać muzyki na jego głośniku. Więc tak, proszę zobaczyć, tak wygląda ten model. Charakterystyczną cechą są jego tutaj te wstawki czerwone. One świetnie się komponują na przykład z takim czerwonym paskiem. I zanim przejdziemy do opisu funkcji tego modelu, chciałbym powiedzieć, co wchodzi w skład zestawu. Więc w zestawie mamy wolno ładującą ładowarkę sieciową o parametrach stałym napięciu 5 V i natężeniu prądu 1 A. Mamy kabelek zasilający magnetyczny. Z jednej strony jest to standardowa końcówka USB 2.0, którą wpinamy do ładowarki, ładowarkę do gniazdka, bierzemy KardioWatcha, odwracamy go, podpinamy i tył koperty nam przyciąga ten kabelek. Jeśli jest prawidłowe położenie, to nam przyciąga. Jeśli jest nieprawidłowy kierunek, odpycha. I rozpoczyna się proces ładowania. Tutaj jeszcze oczywiście jest pudełeczko eleganckie, idealnie nadające się na prezent. Instrukcja obsługi w języku polskim w dużym formacie. Bardzo ważna rzecz, warto się z nią zapoznać. W instrukcji obsługi opisane są krok po kroku wszystkie funkcje urządzenia, jego schematy, opisy przycisków funkcyjnych, wytyczne, w jaki sposób należy użytkować produkt, jest dopisane, jaką aplikację należy ściągnąć na smartfona, aby współpracował z KardioWatchem. W tym przypadku jest aplikacja HBand, ona jest w pełni w języku polskim. Mamy tutaj już opisane krok po kroku, w jaki sposób należy aplikację ściągnąć, zarejestrować. Mamy również opisane wytyczne, w jaki sposób prawidłowo używać i konserwować urządzenie, aby służyło nam jak najdłużej. Więc warto zapoznać się z tą instrukcją obsługi. Ona jest specjalnie taka duża, aby w sposób czytelny, prosty i zrozumiały można zapoznać się z nią i użytkować produkt. Ten model występuje w kilku wariantach. Ten wariant, tak jak widzimy, jest z paskiem czerwonym silikonowym. On może jeszcze być z paskiem granatowym silikonowym, tak wygląda. Może być z paskiem czarnym silikonowym, tak się prezentuje. Może być z paskiem brązowym skórzanym, może być z paskiem czarnym skórzanym lub z bransoletą czarną trójrzędową. Teraz chciałbym Państwu kilka słów powiedzieć na temat tego modelu. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, kardiowatch naprawdę nowocześnie wygląda. Świetny design, typowo sportowy, posiada polskie menu, aplikacja dedykowana, Haband jest w pełni w języku polskim, na produkt jest 24 miesiące gwarancji, współpracuje z wszystkimi systemami Android i iOS, które są instalowane i obsługują nasze smartfony. Także teraz chciałbym Państwu pokazać funkcję tego modelu. Proszę zobaczyć, tutaj przewijając sobie palcem z prawo na lewo, mamy dostęp do telefonu, klawiatura, kontakty, historię połączeń, historię aktywności, funkcja snu, pomiar pulsu, pomiar EKG, cukier we krwi, ciśnienie tętnicze, tlen we krwi, składniki krwi, składniki ciała, pomiar temperatury ciała, informacje pogodowe. W tym przypadku potrzebne jest połączenie z dedykowaną aplikacją, aby one się wyświetlały. Teraz, gdy przewiniemy palcem z dołu do góry, mamy wiadomości, dostęp do wiadomości, które możemy odczytywać i kasować. Z góry na dół podstawowe funkcje, tryb telefonu, jasność wyświetlacza, jego ustawienia, podświetlanie, jasność podświetlania, regulacja jasności podświetlania. Mamy tutaj trybik, czyli ustawienia. Bardzo fajna funkcja również Always Display, czyli gdy jest tarcza jakby już nieaktywna, wygasza się nam, to mamy cały czas podświetlane tutaj tarczę delikatnie w trybie energooszczędnym i pokazuje nam godzinę. Mamy teraz tutaj też ukryty skrót, latarka, pogoda, kalkulator, styl menu, asystent głosowy, czyli sterowanie i wyszukiwanie głosowe w smartfonie. Mamy również tutaj dolny przycisk funkcyjny, który naciskamy i mamy dostęp do trening, tętno, tlen we krwi, EKG, składniki krwi, aktywności, sen, ciśnienie, temperaturę ciała, cukier we krwi, trening oddechowy, telefon, powiadomienia, muzyka, kamera, pogoda, stoper, minutnik, alarmy, latarka, znajdź smartfona, asystent głosowy, kalkulator gry, ustawienia i wiele, wiele innych funkcji. Więc jeszcze raz pokażę, jak wygląda ten model.
Ale zmienię najpierw tarczę. Przytrzymujemy tarczę zegara, wybieramy inną tarczę i zatwierdzamy. Oczywiście tarcze są zmienne, możemy personalizować je w dedykowanej aplikacji, możemy pobierać nowe, jest ich tam ponad 100 na chwilę obecną, możemy też dodać swoje zdjęcie, swoją grafikę. Możliwości jest bardzo, bardzo wiele. Tak wygląda ten model z przodu, z boku, z tyłu i jeszcze raz z przodu. Myślę, że na chwilę obecną to wszystko. Jeśli Państwu podobał się film, bardzo proszę o łapkę w górę. Będziemy wdzięczni za dodanie subskrypcji. Dziękujemy ślicznie. Pozdrawia zespół EXON Electronics.